Dzień dobry. Na tym filmiku chciałem troszeczkę Wam opowiedzieć o wersji dwa czterdzieści pięć do sterowników S K Z P zero dwa. Wersja dwa czterdzieści pięć jest podsumowaniem rozwoju linii dwa czterdzieści oprogramowania, no i wnosi kilka, kilka ciekawych rzeczy. Przede wszystkim uproszczony został troszeczkę interfejs, to znaczy w menu palnika poukrywane są bardziej zaawansowane opcje, których używamy rzadziej lub w ogóle. Czyli na przykład w menu powietrze mamy tylko powietrze minimalne i maksymalne. Jeżeli chcemy dojść do bardziej zaawansowanych opcji, włączamy sobie tryb instalatora. Ma to na celu po prostu ułatwienie pracy ze sterownikiem początkującym e, lub osobom, które nie chcą wykorzystywać zaawansowanych opcji typu skala powietrza i tak dalej. E, uproszczone też jest menu modulacji. E, zniknęła tutaj dynamika, ona również pojawi się dopiero po włączeniu e, trybu instalatora. E, od jakiegoś czasu jest wspólna wersja oprogramowania z zapalarką i bez zapalarki, to znaczy nie rozwijamy już dwóch osobnych oprogramowań, natomiast zapalarkę można sobie po prostu włączyć lub wyłączyć. Żeby to zrobić, musimy być w menu instalatora, do którego wchodzimy oczywiście standardowo, przytrzymując przez pięć sekund przycisk instalator. I jeśli wrócimy sobie w ustawienia palnika, opcje, mamy do wyboru zapalarka, brak zapalarki i wówczas jeśli zapiszemy, znika nam w ogóle menu zapalarki, czyli mamy standardowy sterownik S K Z P zero dwa, który pracuje w normalnych trybach, czyli modulacja lub praca i czuwanie, czuwanie z podtrzymaniem żaru. Druga opcja, jeśli włączymy sobie zapalarkę w tryb automatyczny, oczywiście pojawia nam się menu zapalarki, gdzie możemy sobie ustawić różne parametry rozpalania. I wówczas on pracuje w takim cyklu, że modulacja, natomiast po osiągnięciu, po spełnieniu warunków wygaszania, czyli na przykład, że żaden z obwodów jest nieaktywny, sterownik wykonuje dopalanie i wygasza całkowicie palenisko, wchodząc w tryb czuwanie eko. I czuwanie eko w tym trybie nie podtrzymuje żaru, czyli po prostu czeka, aż nastąpi potrzeba rozpalenia i wtedy się rozpala. I trzeci tryb to jest tryb manualny zapalarki.
W tym trybie mamy dostęp do zapalarki, do wszystkich ustawień. Możemy rozpalić automatycznie, czyli naciskając ten przycisk nastąpi rozpalenie za pomocą zapalarki. Natomiast dalsza praca już wygląda jak, jak w sterowniku bez zapalarki, czyli jest czuwanie z podtrzymaniem żaru i palnik się nie wygasza. Na zimę to jest dobra opcja, kiedy w zasadzie nie chcemy, żeby on się tam wygaszał, bo i po co najczęściej. I wtedy generalnie po rozpaleniu automatycznym on sobie pracuje w normalnym cyklu. To tyle, jeśli chodzi o zapalarkę. Z innych zmian jest delikatna zmiana w algorytmie modulacji. Teraz szybciej reaguje na przekraczanie temperatury i szybciej schodzi z modulacją. To na pewno będzie przydatne dla osób, które sterowały obwody C O tylko pompą, wyłączając pompę, na przykład zewnętrznym regulatorem pokojowym, kiedy po wyłączeniu pompy no gwałtownie wzrasta temperatura na kotle. W tej chwili modulacja szybciej to wychwyca. No i doszedł jeszcze jeden, jedna rzecz, taka wisienka na torcie. <laughs> W informacjach mamy dodatkowy przycisk I, gdzie widzimy sobie wszystkie parametry sterownika. Te najważniejsze, oczywiście nie wszystkie, bo ich jest <laughs> dużo więcej. Natomiast tu widzimy sobie w jednym oknie podstawowe ustawienia palnika, bo to są parametry palnika. Czasami chcemy się wymienić ustawieniami, nie wiem, na Facebooku, na jakimś forum z kimś innym, żeby sobie porównać parametry, czy też podejrzeć, jakie inni mają. Mnóstwo zdjęć trzeba było robić. W tej chwili wystarczy jedna fotka i mamy to wszystko w jednym miejscu zebrane. Myślę, że przyda się to. Nowy algorytm powinien gładziej prowadzić modulację, natomiast nie ma co się przejmować, jeśli u kogoś ta modulacja pracuje skokowo, to naprawdę dużo zależy od tego, jak jest zrobiona sama instalacja, jakie są przepływy. Tu jest równo, dlatego że to jest instalacja z buforem tysiąc litrów, więc po prostu odbiór jest zawsze bardzo jednostajny, więc bardzo łatwo sterownikowi utrzymać tą linię modulacji, natomiast no, trzeba pamiętać o tym, że to nie zawsze jest możliwe i nie ma się co przejmować, jeśli ona tam bardzo skacze, ta modulacja, no bo modulacja to jest reakcja sterownika mocą na odbiór ciepła i jeżeli mamy zmienny odbiór ciepła, bo otwierają się jakieś głowice termostatyczne, yy, załącza się C W, to jest oczywiste, że ta niebieska linia będzie nam falowała w, w jakimś zakresie. Także no nie prostujmy może za wszelką cenę tego wykresu, bo to nie zawsze, nie zawsze wcale będzie dla nas korzystne. To tak, tak a propos wykresów, skoro już tu jesteśmy. Także myślę, że jeśli chodzi o tą dwa czterdzieści pięć, to wszystko. Większych zmian nie było. Tak jak mówię, było to takie podsumowanie tej serii dwa czterdzieści. Po drodze były różne zmiany. One tutaj zostały już, jak sądzę, dograne wszystkie tematy. Także no, myślę, że polecam wgranie. To jest rozwojowa linia oprogramowania, yy, która będzie zapewne jeszcze rozwijana. Jakieś tam nowe pomysły znowu się pojawiają, więc pewnie z czasem będziemy je implementowali. Ok, dziękuję bardzo.